Witam wszystkich ponownie w Alien Isolation, z tej strony Chaberdach. O, dostaliśmy się gdzieś na piętro wyżej i w sumie czy jesteśmy w stanie coś tu... O, z przyjemnością amunicja do kołkownicy. Cholera. Może ja bym wziął tą kołkownicę i wypróbował ją sobie, jak ona działa na naszych syntetycznych przyjaciół. I... O, dziękuję za światło. Przyda się na pewno. Hmm. Dobra. Mamy iść tam. A tu był ciekawy element, tylko że tam nie mogę się na razie dostać chyba. Sprawdźmy, czy można rozciąć te drzwi. Nic z tego, nic z tego. Ciekawy element. Winda. To była po prostu winda. Tak, to była tylko i wyłącznie winda piętro niżej, więc olać to. Mamy kołkownicę. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. O, potężne.
I'm at the top of the reactor core, Ricardo.
You see anything yet?
Nothing. Got some androids, some core control systems, business as usual. I'm gonna have to explore the lower level.
Should be an elevator down somewhere.
No jestem już w niej chyba. Dobra, zjeżdżajmy w takim razie. W sumie. Tak, just in case. Just in case. Kurde, ale to jest napierdzielanie. Gdzie ja mam iść? O, tam gdzieś mam iść. No dobrze. Sprawdźmy w takim razie sobie tą odnogę. Tędy nie wyjdę. Tu jest jakaś winda, której na, póki co nie mogę użyć w żadnym wypadku. Tu sobie androidy spacerują. Wow, wow, wow. Okej. Widział mnie. No nic, dobra. W takim razie się pobawimy kołkownicą. Wow. Czemu nie, nie trafiłaś?
Kurwa. Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Szybka zmiana. Na jednak strzelbę. Chodź tu. Dobra. Kurwa mać. Kurwa mać. Nie, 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 przeładuj. Kurwa. Nie w tą stronę, okej. O, w mordę. Nie trafiłem. Cholera. <laughs> Nie ten przyciski. Nie żyję. Pomyliły mi się przyciski, do cholery. Cholera, może by ich spróbować unik- uniknąć. Aha, takiego wała ich uniknę. Dobra. E, zmień broń do kurwy nędzy. Strzelba. Tak, dokładnie. Przeładuj. Dziękuję. Nie, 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 zostaw mnie! Kurwa mać. Odwal się. Dobra. Przeła- przeładuj. Dziękuję. Szybciutko do przodu. Kurwa mać. Pies padł. Może jednak tą ko- kołkownicę się zabawić. Elegancko. No nie, działa jednak kołkownica. Pycha. Co one tu miały? Wszystko bierzemy. Pusty. Dobra. Jeszcze jakiś android tam łazi? Chyba nie. Co by się przydało? Apteczkę użyć. Super. Dobra. Może bombę rurową się da zrobić. Z przyjemnością. Ach, no nic więcej nie zrobimy z tymi bombami.
Dobra, czyli więcej już tak jakby nic. Um, przeszukajmy. Pusty już. Czyli tylko cztery androidy tu były. Za to te opancerzone do cholery. Ammo do kołkownicy. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Dobra, gdzie ja mam iść? Co mam zrobić? Chwila, moment. Aha, mam tam dotrzeć. Już, już zaczynam zapominać cele moich działań. Tylko chciałem sprawdzić oczywiście, czy tutaj na pewno nic nie ma do zebrania. Ale wygląda na to, że, że nie. Więc śmigajmy sobie tym wejściem. Więcej ammo do kołkownicy. Pycha. Wow. Czy ja mogę coś wyłączyć? Nie wygląda na to. Po cholerę ja tędy idę. Fuck. Niezłe jajo. Tak, sprawdźmy jeszcze ten korytarzyk. Może coś się uda odnaleźć przydatnego. Może tak się i wydarzyć, ale nie, tylko w tamtym coś znalazłem. Więc dobra, olać to. I jednoznacznie, jednoznacznie tu. Winda. Nie, korytarz. Okej. I teraz trzy bronie, z którymi naprawdę czuję się niesamowicie bezpieczny. I gdzie mam pojechać? Do konserwacji czego? Dobra, nieważne.
Oh no.
O cholera.
God, no.
Chyba trafiłem na coś grubszego. Paliwo i miotacz. Baterię do latarki wymieńmy sobie.
Okej, szybko. Miotacz ognia jest pełen. Nieciekawie. Nieciekawie. Jakiś stan zapisu? Nic. Do cholery, i jaja tu jeszcze są.
Ricardo, they're all here. Everyone that's missing. Everyone. They're trapped in some kind of nest. There are eggs. It's, it's like a farm.
Shit. Just get out of there. Now!
No. Chyba nie będzie to takie łatwe. Ale te konstrukcje są niesamowite.
I'll have to restore part of the platform from the conduits down here.
Te konstrukcje są po prostu niesamowite. Jak one, obce ksenomorfy, produkują takie rzeczy? To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. Jak one to produkują? Mają jakichś inżynierów, którzy budują takie ściany? To wygląda trochę na organikę, a nie na jakiś materiał. Mogę się schować. Kupę jaj. Mnóstwo jaj. Co ja... Stop, stop, stop. Mogę wziąć części z chęcią. Element B z również z chęcią. Dobrze, co ja mam tutaj zrobić? Jestem... Gdzieś tutaj mam przeciążyć rdzeń alfy. Mhm. I mamy tak jakby trzy odgałęzienia, z których jest pewnie tylko jedno otwarte. Przeciążyć rdzeń alfy. Części racy może niekoniecznie. W ogóle z tych rac nie korzystam. Stan zapisu gry jest. Znaczy, no, platforma save'u. Czy jak to tam nazwać? Obojętne. W końcu się I'm safe. Idziemy dalej. Kurde, i te jaja. Tylko żeby tych mordoklejek tutaj nie było. Bo to nie będzie wesoło. Z mordoklejkami. Chociaż ciekawe byłoby zobaczyć, jak się umiera od, właśnie od mordoklejek. Cholera jasna. Tutaj można <laughs> owoce granatu zbierać, a ja wszystkie ominąłem. Wszystkie owoce granatu ominąłem. Oj, z przyjemnością paliwo do miotacza. Holender. Ale jaja. Wygląda to naprawdę monumentalnie. I prawdopodobnie tutaj się spotkamy z... Co jest? Co jest? Co jest? Nie, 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 nie. Zginąłeś? Zginęło. Przynajmniej tyle dobrego.
Do cholery, tu jest jajko. Spalmy je sobie. Just in case. Co jest? Uff. Przestraszyło mnie. Leciutko. Czy ja mogę tutaj coś zebrać i nie uparzyć się? Osiągnięto limity. Dobra, jajko rozwalone. Odłącz mechanizm blokujący, że niby kurwa jak? Że niby jak ja mam to zrobić w części? Okej. Jest. Coś żeśmy zrobili. Cholery. Nie, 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 nie. Stary. Kurwa mać. Tu jest jajko. Od razu się rozprawmy z nim. Dokładnie. Tego ominąłem, dziada. Przeładujmy, jak najbardziej. Fuck. Nie strasz. O, dużo, dużo, dużo zabawek do zebrania. Pycha. Czy można coś zrobić z tą bombą rurową? Można ją prawie że wykonać w całości. Prawie. Dobra, yy, teraz. Powtórka z rozrywki. Dziwną klawiaturę mają. Okej, mam nadzieję, że teraz mnie nic nie zaatakuje. Tu jeszcze jest coś do zebrania. Dwa czujniki z przyjemnością. Okej. Cholera, to robi dużo hałasu. Schowajmy się. O nie, już je słyszę. Kurwa. Właź do środka. Że niby co to się dzieje teraz? O, o. To nie wygląda najlepiej.
Cholera, to naprawdę nie wygląda najlepiej. Gdzie mam iść w ogóle teraz? Teraz mam się wrócić. Boję się wyjść w tym momencie, tak jakby troszkę. O, żeż w dupę! Ja myślałem, że spotkamy jednego obcego, a tutaj... Wow. Wow. Dobra, mamy miotacz płomieni. Tędy. Co tam jest? Nic. Myślałem, że tam coś leży do wzięcia. Czyli co?
It's going dark on comms, Ricardo. This isn't good.
To jest bardzo niedobrze. Kurwa, one są wszędzie, to jest najgorsze. Dobra, mamy miotacz płomieni, jeśli coś. Już go tu nie ma? Dobra, gdzie iść teraz? E, teraz w ten korytarz. Dobra, szybki save. Tak, jednoznacznie. I tędy. Tu jest gość, z którego można coś zabrać. Tu jest następny. Nie, wiesz. Aha, wziąłem. Wziąłem czy nie? Nie wziąłem. Dobrze. Co jest? Co to za hałasy? Pusty gość. Widzę jajko. A i środek spajający limit. Mam nadzieję, że to... Tak, chcę sprawdzić. Pusta jest, do cholery. I tu jest środek spajający, którego też nie mogę wziąć. Nic nie mogę wziąć generalnie. Gdzie mam iść teraz? Aha, widzę, widzę, widzę.
Kurwa, auć, ale żyję, żyję. To jest najważniejsze. Dobra, przeładuj. Coś jeszcze tu możemy przeszukać. Kurwa, szybciej. Aha, już, już nie, nie mogę. Gdzie to było? Tu. Mogę wejść? M- mogę wejść? Błagam. Uff, udało się. On tu zaraz pewnie wró- wejdzie. O, ale masakra. Dobra, wlazłem. Mam nadzieję, że tu gdzie trzeba wlazłem.